Hej, siema, witajcie w kolejnym odcinku Shanka. I tak, w dzisiejszym odcinku podejrzewam, że w końcu zabijemy tego Angelo, który jest po prostu taki, takim głupim bossem. No, no, już się, już się fajnie zaczyna. Wepchnięcie do lawy, znaczy nie do lawy, tylko... Nie, był tak blisko ognia. Jak, jak go mam tam niby wepchnąć? Ta. Super. Wepchnij go, jest, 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 wep, tak. O, giń, Angelo, okej. Trochę... Przecież ja chciałem pójść po te kile, nie po ciebie. No super. Tak. Ale to jest wkurzająca walka. Odsuwa się od ognia. Boże jedyny, no. Przy walce z jakimś księdzem. Oj, ty dawaj, bierz go, jest! Jest, gin! Chociaż nie sądzę, żebym wygrał tą walkę. Ups. No i jeszcze do... wepchnij nie do ognia, jeszcze tak. Chwytaj go, chwytaj go! Jest! Teraz już nic nie rób. Chodź tutaj. Wepchnij go! No, ej, przecież sam był w ogniu! Wow, ale skambagi. No, ej, przecież skoczyłem nad tobą. Super. No tak, ginę, tak? Ginę. Przy takim paseczku życia jego. Uuu, ale to jest wkurzająca walka, mówię wam. Jeżeli kiedykolwiek będziecie grali w tą grę, szybko przejście ten etap gry, bo jest okropny. Może muszę zamienić... Nie no. Kurde. Teraz już w ogóle nie skupiam na grze. Chodź tu. Ekstra. Ekstra, tak. Bij mnie dalej. Nie. Load last checkpoint, bo tu już nic nie zrobię. Uuu. Ej no. Ta. Angelo, śmiej się. Ten, kto się śmieje, ten się śmieje ostatni. Dobra, wal się na ryj. Ale mnie już denerwuje ten gościu.
No, przecież przeskoczyłem cię. Tak. Zginę znowu. Chwytaj go. Teraz biegnę po te kile. Mhm. Dobra. Wpychaj go! Wpychaj! Boże! Shank, idioto! Ale wymyślili głupią walkę. Nie wierzę. Wpychaj go! Dobra, jeszcze raz. Już tutaj też nic nie zrobię, bo mam za mało życia po prostu. Ja się sobie nie poradzę tutaj. Uważaj. Ta. I w ogień oczywiście wpadłem. A ten się znowu uchronił od ognia. Ta. Oczywiście. Rage. Znowu rage. Cała ta lokacja polega na rage'u u mnie. Wpychaj go, no wpychaj go! Jezu! Nie śmiej się, tak? Chodź tu. Chodź tu. You weak pathe- pathetic fool. Ah. Żałosny jest, kurde. No przecież skakałem. Ale oczywiście Shank nie dokończył swojego ataku shotgunem, tak? Znowu w ogień wpadam. Nienawidzę tej walki, nienawidzę tej walki. No i oczywiście przy, o, tuż przed ogniem się zatrzyma. To jest takie głupie. Znowu w ogień wpadnę, no kurde! No nareszcie chwytaj go! No przecież... Chodź tu. No nie, Boże! Ile można? O, coś czuję, że walka z głównym bossem będzie jeszcze trudniejsza od tej, więc muszę się przygotować nieźle.
No nie! <laughs> Jak ja mam go tam wepchnąć? Jeszcze jakaś wskazówka na ten temat by się przydała, szczerze. Ale część kul oczywiście mnie trafi. Wpadnę znowu do ogniska. Co? Wpychaj go tam! O, jest, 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 jest! Jest, chwytaj go! Boże! Muszę mu przełamać czasami obronę. Jego. Bo się chroni rączkami jak tamci źli, źli goście i... To też mnie wkurza. No, ej, okej. Wskakuj tam! No wskakuj tam, ej! Był w ogniu, widzieliście sami, co nie? Zwalona mechanika, no. No, byłem za daleko od niego, żeby dostać damage. Jest. Uuu, ale mnie wkurzyłeś, Angelo. No, ej, co to miało być? No, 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 tak dalej, tak dalej. Nie w ogień! Kurde, no. Tak. Teraz, teraz, atakuj go, atakuj, atakuj, atakuj. No nie, jak się podświetla, nie można go w ogóle zaatakować. Znowu w ogień wpadłem. Jest, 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 jest! Uda się! Jest, udało się! Wow! Ile to ja się tutaj nacierpiałem, żeby go tutaj pokonać. To jest po prostu masakra. Uff.
I want him alive.
Co? I walczyłem z nim tylko po to, żeby on przeżył? Twórcy gry coraz bardziej mnie wkurzają. Wow.
You never fail to impress, Shank. When that bell came down, I thought you'd had it, but you managed to escape that too.
Wow. Elektryczność. Nie fajnie. O! Cesar.
You are my greatest disappointment.
And you are mine.
Finish him. You should have stayed dead.
Oho! Czyżby? No. Udało się go załatwić. Wow, on tam w tle... Katana! O! Wow. Wow, mogę wziąć przeciwników, żeby ich... Fajnie. Żeby ich... Jejkuś, no, pozbawić broni. O! O to mi chodzi. Dobra, ale jestem już za bar- bardzo zmęczony tą walką z tym Angelo, co siedzi tam w tle. Zasłużył. Dupek. Za to, co mi zrobił. Za tą moją całą złość. I widzę się z wami w następnym odcinku Shanka, gdzie idziemy do Cezara. Tak więc do następnego. Cześć!